W ramach Europejskiego Tygodnia Akcji Przeciwko Rasizmowi w dniach pomiędzy piętnastego a dwudziestym siódmym października grupa artystyczna Trzecia Fala wspólnie ze Stowarzyszeniem Nigdy Więcej oraz Futbol Przeciwko Rasizmowi w Europie organizują w Bielsku-Białej i Żywcu dwa wydarzenia. W Bielsku-Białej do współpracy zaproszono Towarzystwo Sportowe Podbeskidzie, Bialski Klub Sportowy Stal oraz Młodzieżową Radę Miasta. Pod wiaduktem na ulicy P C K wykonane zostało graffiti z pozytywnym przesłaniem sportowym pod tytułem Futbol w kolorach tolerancji. Graffiti ma propagować sportową rywalizację i zasady fair play. Zostało namalowane przez grupę Trzecia Fala oraz zaproszonych gości. Symbolicznie w malowaniu graffiti uczestniczyli także przedstawiciele władz oraz piłkarze obu bielsko-bialskich klubów. Każdy z uczestników mógł namalować fragment ściany, dając w ten sposób wyraz swojego poparcia dla idei przewodniej wydarzenia, które brzmi: wykopmy rasizm ze stadionów.
U nas w Bielsku nie ma tego problemu, są w innych miastach. Dam tu na przykład przykład, że jak myśmy zaproponowali, jak myśmy zaproponowali tutaj przyjście do nas, do klubu o koledże, w tym momencie bardzo chętnie skorzystał z tej oferty, dlatego że w Lublinie był ten wydźwięk taki rasistowski, natomiast w Bielsku jest, Bielsk, mieszkańcy Bielska są bardzo tolerancyjni i tutaj czarnoskórzy czy tam piłkarze bardzo się dobrze czują. Są rozpoznawalni na boisku, poza boiskiem, na mieście, w miejscu zamieszkania i de facto nie mieliśmy żadnego takiego zdarzenia, gdzie by no, w jakiś sposób byli obrażeni nawet.
Na szczęście na stadionie miejskim w Bielsku-Białej przypadki rasizmu nie mają miejsca. Większym powodem do zmartwień tak piłkarzy, jak i władz obu naszych klubów jest wzajemna niechęć ich kibiców.
No my przychodzimy na mecz, żeby rozegrać mecz i chcemy, żeby ci nasi kibice nas wspierali, żeby byli tym naszym dwunastym zawodnikiem na meczu. I czego dowodem tutaj w tym, tej rundzie, co grałem już tutaj w tym klubie, jestem niecały rok, jestem świadkiem, że, że tak jest. Kibice przyjeżdżają nawet na mecz wyjazdowy, nam kibicują i nie spotkałem się na dzień dzisiejszy, żeby były jakieś burdy z ich strony. No, to, co się dzieje wokół tej piłki, teraz jest taka atmosfera nie, nie, niesprzyjająca. Jest tak właśnie, że, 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 że nie ma tego dopingu i, i między sobą ci kibice tak by rywalizują nie tak, jak powinni. No.
Jest sprawa no, pewna historyczna między kibicami B K S-u a Podbeskidzia, gdzie kibice się nawzajem nie lubią. Natomiast zarządy klubów współpracują na co dzień i tak to jest, że jeden drugiemu pomaga, jeżeli można. Natomiast chcielibyśmy porozmawiać wreszcie i zakończyć te nie, niepotrzebne animozje między kibicami Podbeskidzia i, i B K S-u, bo jest jedno miasto, są dwa kluby. Po co mamy koło siebie przechodzić obojętnie czy wrogo nastawiony tutaj kibic koło kibica, jak można wspólnie kibicować jednej i drugiej drużynie.